Przejdź do wtyczki Rank Math, następnie kliknij Ustawienia główne. Z lewej strony wybierz Narzędzia Webmasterów. W miejscu Google Search Console podamy kod weryfikacyjny z Google Search Console. Otwórz nową kartę i wpisz Google Search Console. Następnie kliknij Rozpocznij. W prawym polu prefiks adresu U R L wprowadź adres swojej domeny. Pamiętaj, aby na początku wpisać H T T P S. Następnie kliknij Dalej. Teraz zejdź do pozycji tag H T M L i rozwiń listę Dodaj meta tag do strony głównej witryny i kliknij przycisk Kopiuj. Wróć do wtyczki Rank Math i wklej kod w polu Google Search Console. Następnie zejdź na sam dół i kliknij Zapisz zmiany. Wróć teraz ponownie do Google Search Console i kliknij Weryfikuj. Gotowe. Domena została zweryfikowana. Kliknij Przejdź do usługi, aby przejść do panelu.